Witam na kanale Casa del Arte. Słuchasz Vademecum Studenta Psychologii. Jeśli cenisz solidne podstawy, zasubskrybuj kanał.
Jak to w ogóle jest możliwe, że nasze najwcześniejsze relacje, te, których kompletnie nie pamiętamy, rzeźbią to, kim jesteśmy przez całe życie? To jest pytanie, od którego dziś zaczniemy. Zanurzymy się w fascynujący, czasem trochę mroczny, ale absolutnie kluczowy świat teorii relacji z obiektem.
I od razu trzeba powiedzieć, że to nie jest jedna spójna teoria.
To cały nurt.
Dokładnie, to potężny nurt w psychoanalizie, który kompletnie zmienił myślenie o tym, jak się rozwijamy. A my skupimy się na trzech, powiedzmy, gigantach. Mamy Melanie Klein, pionierkę badania świata niemowlącego.
Mhm.
Jest Margaret Mahler, która zmapowała naszą podróż ku niezależności. I Otto Kernberg, który to wszystko połączył, żeby zrozumieć, najpoważniejsze zaburzenia osobowości.
Okej, czyli nasza misja jest taka. Spróbujemy z tych czasem naprawdę skomplikowanych klocków złożyć jakąś spójną opowieść. Zobaczymy, jak buduje się nasz wewnętrzny świat. Od tych pierwszych interakcji, przez takie koncepcje jak, nie wiem, dobra i zła pierś, aż do momentu, w którym stajemy się, lub nie, stabilną osobą.
Właśnie, bazujemy tu na różnych źródłach, od opracowań naukowych po zwięzłe podsumowania. Nasze zadanie to wyciągnąć z tego esencję. To będzie, myślę, fascynująca podróż do korzeni.
No dobrze, to zaczynajmy. Pierwsza na liście Melanie Klein. Jej pomysł był, jak rozumiem, rewolucyjny. Stwierdziła, że niemowlę nie jest jakąś pustą kartą, tylko od samego początku ma niesamowicie bogate życie wewnętrzne.
Niesamowicie bogate i niesamowicie dramatyczne. Dla Klein pierwszym, najważniejszym obiektem w życiu dziecka jest pierś matki. Ale kluczowe jest to, że w swojej pierwotnej, nieświadomej fantazji niemowlę rozszczepia ją na dwa obiekty.
Czyli nie widzi całości.
Nie. Widzi dobrą pierś, która daje ciepło, mleko, ukojenie i złą pierś, która jest nieobecna, frustrująca i powoduje ból.
Super. Chwilę, chwilę, muszę to zatrzymać.
Słucham.
Mówimy o noworodku, tak? O istotce, która ledwo co widzi, a my jej przypisujemy fantazję o dobrych i złych obiektach, które, jak czytam, zaraz będzie w myślach atakować? To brzmi, szczerze mówiąc, trochę niewiarygodnie.
To jest absolutnie kluczowe pytanie i zarzut, z którym Klein mierzyła się przez całe życie.
No właśnie.
Jej wgląd pochodził z pionierskiej pracy terapeutycznej z bardzo, bardzo małymi dziećmi.
Obserwowała ich zabawy, rysunki i interpretowała je tak, jak powiedzmy inni analitycy interpretowali sny dorosłych.
Czyli zabawa była językiem nieświadomości.
Dokładnie. A w tych zabawach widziała wciąż te same motywy agresji, niszczenia, lęku przed odwetem i potem potrzeby naprawy.
Okej, to nadaje temu kontekst, czyli w tej zabawie dziecko odgrywało wewnętrzny dramat. A ten dramat Klein nazwała pozycją paranoiczną schizoidalną. Muszę przyznać, że ta nazwa mrozi krew w żyłach.
Wiem, wiem, te nazwy brzmią groźnie, ale one mają tu głęboki sens. Paranoiczna, bo niemowlę, fantazując o zniszczeniu złej piersi, odczuwa potworny lęk, że ta zła pierś wróci i w odwecie zniszczy jego. To lęk prześladowczy.
A schizoidalna?
A schizoidalna, bo głównym mechanizmem obronnym jest tu właśnie splitting.
Rozszczepienie.
Tak, rozszczepienie, oddzielenie dobra od zła, miłości od nienawiści, żeby te potężne uczucia się nawzajem nie zniszczyły.
To jest niesamowite, bo kiedy o tym mówisz, od razu widzę to w dorosłym świecie, w polityce, w social mediach, to ciągłe dzielenie ludzi na wspaniałych sojuszników i wrogów do zniszczenia. Czy to znaczy, że my jako dorośli w stresie wracamy do tego pierwotnego czarno-białego myślenia?
Trafiasz w samo sedno. Klein uważała, że te mechanizmy są z nami przez całe życie. Na tym polega projekcja. Wyrzucamy na zewnątrz te złe, niechciane części siebie, naszą złość, zawiść i przypisujemy je innym. Nagle to nie ja nienawidzę, to oni mnie nienawidzą. Ale jest jeszcze coś bardziej skomplikowanego, co Klein nazwała identyfikacją projekcyjną.
To już brzmi jak wyższy poziom zaawansowania.
Bo to jest krok dalej. To nie jest tylko, że ja myślę, on jest na mnie zły, to jest sytuacja, w której ja nieświadomie zaczynam się tak zachowywać, tak subtelnie go prowokować, że on faktycznie zaczyna się na mnie złościć.
Wow.
W ten sposób nie dość, że wyrzuciłam z siebie złość, to jeszcze zmusiłam go, żeby ją za mnie przechował i jednocześnie potwierdził moją pierwotną fantazję. To jest potężny mechanizm w bliskich, często toksycznych relacjach.
To jest naprawdę mocne. Ale czy ten czarno-biały świat niemowlęcia kiedyś nabiera kolorów? Jest jakieś wyjście z tej wiecznej wojny dobra ze złem?
Jest. I to kolejny genialny wgląd Klein. Przejście do czegoś, co nazwała pozycją depresyjną.
Depresyjną? Znowu ten ciężar?
Tak, ale tu chodzi o coś innego.
To moment, w którym dziecko zaczyna rozumieć, że dobra, karmiąca matka i zła, frustrująca matka to jedna i ta sama osoba.
Aha.
Osoba, którą kocha, ale którą też w fantazjach niszczyło.
I wtedy pojawia się poczucie winy.
Dokładnie. Ale nie taka paraliżująca wina. To jest bolesne odkrycie, że mogło się skrzywdzić kogo, w kogo się kocha. I z tej winy rodzi się coś fundamentalnego. Pragnienie reparacji.
Naprawy.
Tak, chęć naprawienia, zadośćuczynienia, odbudowania w fantazji tego, co się zniszczyło.
Rodzi się sumienie. Kiedy człowiek zdaje sobie sprawę, ojej, mogłem skrzywdzić kogoś, kogo kocham i chce to naprawić. To by oznaczało, że cała nasza zdolność do empatii, do wdzięczności rodzi się z tego bólu.
Precyzyjnie. Dla Klein to jest absolutny fundament dojrzałości psychicznej. To jest gigantyczny skok rozwojowy. To są, że tak powiem, narodziny miłości.
Okej, czyli Klein zabiera nas w podróż do absolutnie dzikiego wewnętrznego świata fantazji. Ale to wszystko dzieje się w środku. A co jeśli spojrzymy na to z zewnątrz? Co widać w zachowaniu dziecka? Zdaje się, że tym zajęła się Margaret Mahler.
Właśnie. Mahler z wykształcenia pediatra miała inne podejście. Obserwowała. Interesował ją obserwowalny krok po kroku proces, który nazwała psychologicznymi narodzinami. Bo czym innym są narodziny fizyczne, a czym innym stanie się odrębną psychologicznie osobą.
A sednem jest separacja, indywiduacja. Brzmi jak dwa różne procesy.
Ale to dwie strony tego samego medalu. Separacja to uświadomienie sobie, jestem oddzielony od mamy, nie jesteśmy jednością. A indywiduacja to odpowiedź na pytanie, skoro jestem oddzielony, to kim właściwie jestem?
Okej, jak to wygląda?
Mahler zaczyna od fazy normalnej symbiozy, tak do 5. miesiąca. Niemowlę i matka funkcjonują jak w bańce, w poczuciu jedności. Ale potem ta bańka pęka i zaczyna się proces, który ma kilka fascynujących podfaz. Pierwsza to różnicowanie. Dziecko jakby wykluwa się z tej symbiozy. Zaczyna badać twarz mamy, ciągnąć za włosy.
Odkrywa, że to jest coś odrębnego.
Tak, a potem przychodzi czas na wielkie odkrycia. Faza praktykowania.
Czyli raczkowanie, chodzenie.
Tak, dziecko jest absolutnie zakochane w świecie i we własnych nowych umiejętnościach. To jest ten moment, kiedy maluch nagle odkrywa, że ma nogi i...
I ucieka z radosnym piskiem, a rodzic dostaje zawału serca po raz pierwszy.
Dokładnie. Dziecko eksploruje, ale co jakiś czas wraca do mamy na emocjonalne doładowanie, jak do bezpiecznej bazy.
Brzmi jak sielanka. Mały, radosny odkrywca, ale pewnie nie trwa to wiecznie.
Zdecydowanie nie. Po tej euforii przychodzi kryzys. Podfaza ponownego zbliżenia, po angielsku rapprochement.
Rapprochement.
To jest niezwykle trudny czas.
Maluch z jednej strony jest pijany swoją nową niezależnością, a z drugiej dociera do niego, jak bardzo jest mały, bezbronny i zależny.
I co się wtedy dzieje?
Zaczyna się emocjonalna huśtawka. Każdy rodzic dwulatka to zna.
O tak.
Dziecko podbiega, desperacko chce na ręce, a sekundę później wyrywa się z krzykiem „Ja sam!”. To jest właśnie to. Potrzebuję cię kontra muszę być niezależny.
Jeśli rodzic to wytrzyma?
Jeśli wytrzyma tę ambiwalencję, tę złość, to prowadzi to do ostatniej fazy – konsolidacji.
A konsolidacja to już osiągnięcie celu.
Tak, to osiągnięcie dwóch kluczowych rzeczy. Po pierwsze, w miarę stabilnego poczucia tożsamości, a po drugie, czegoś, co nazywamy stałością obiektu.
Co to dokładnie znaczy?
To jest niezwykle ważna zdolność, umiejętność utrzymania w umyśle stabilnej wewnętrznego obrazu opiekuna. To tak jakby nosić w sobie jego dobre, kojące zdjęcie.
Aha.
Dzięki temu dziecko może znieść rozłąkę, bo nawet gdy mamy nie ma fizycznie obok, ona wciąż istnieje w jego wewnętrznym świecie. I to zdjęcie w głowie jest już zintegrowane. Wiem, że mama czasem jest dobra, a czasem zła, ale to wciąż ta sama, kochająca mama. To jest fundament poczucia bezpieczeństwa.
A jak te idee sformułowane dekady temu trzymają się dzisiaj?
Ogólne ramy teorii Mahler pozostają niezwykle użyteczne klinicznie. Może nie trzymamy się już sztywno tych ram czasowych, ale sama dynamika jest ponadczasowa.
Mhm.
Współczesne badania potwierdzają, że nierozwiązane konflikty z tego okresu mogą objawiać się w dorosłości jako lęk separacyjny, problemy z autonomią. Co więcej, widać, że to często przechodzi z pokolenia na pokolenie. Lękliwy rodzic nieświadomie utrudnia dziecku osiągnięcie niezależności.
Mhm. Okej, czyli mamy wewnętrzny dramat u Klein, pełen rozszczepienia, potem mamy Mahler i jej taniec zbliżania i oddalania. Jak te dwa światy się łączą, zwłaszcza kiedy coś w tym procesie pójdzie nie tak? Mam wrażenie, że tu wchodzi Otto Kernberg.
Dokładnie tak. Kernberg jest integratorem. Wziął popędy od Freuda, wewnętrzne obiekty od Klein i procesy rozwojowe od Mahler i zbudował z tego spójny model. Model, który pozwala zrozumieć, jak struktura osobowości może się zdrowo ukształtować, a jak może ulec zaburzeniom.
Jego kluczowa koncepcja to organizacja osobowości. Podzielił ją na trzy poziomy.
Zgadza się. Na jednym końcu mamy zdrową, neurotyczną organizację, na drugim psychotyczną. A pomiędzy nimi jest to, co Kernberga interesowało najbardziej – organizacja z pogranicza, czyli borderline.
I żeby to odróżnić, Kernberg patrzy na trzy rzeczy. Jakie?
Po pierwsze, integracja tożsamości. Czy dana osoba ma spójne poczucie tego, kim jest. Po drugie, mechanizmy obronne. Czy są dojrzałe, czy raczej prymitywne, jak rozszczepienie.
I po trzecie, testowanie rzeczywistości.
Okej, i jak na tym tle wygląda ta organizacja osobowości borderline?
Ale jej głównym problemem jest to, co Kernberg nazywa dyfuzją tożsamości.
Czyli to jest jak próba złożenia lustra z potłuczonych kawałków. W jednym widzę siebie jako superbohatera, w drugim jako zero, ale nie ma nic pośrodku.
To jest idealna metafora. I to samo dotyczy postrzegania innych. Ktoś jest albo aniołem, albo diabłem. Nie ma odcieni szarości. A dzieje się tak, ponieważ i tu wracamy do Klein, głównym mechanizmem obronnym jest właśnie rozszczepienie.
Czyli to, co u niemowlęcia było normalnym etapem, tutaj staje się sztywnym, patologicznym fundamentem całej osobowości.
Dokładnie. Kernberg uważa, że organizacja borderline to rodzaj fiksacji rozwojowej. Z jakiegoś powodu, czy to przez nadmiar wrodzonej agresji, czy przez traumy, złe części siebie i innych są tak przerażające, że słabe ego nie jest w stanie ich zintegrować. Musi je stale odszczepiać.
I tworzy się błędne koło.
Tak, ten mechanizm, który ma chronić, na dłuższą metę uniemożliwia rozwój silnego ego.
To brzmi jak bardzo spójna i potężna teoria. Ale też dość pesymistyczna. Czy to znaczy, że ktoś z taką strukturą jest skazany na wieczny chaos?
To ważne pytanie. Model Kernberga jest potężny, bo jest nierozerwalnie związany z praktyką. Na jego podstawie stworzył konkretną metodę leczenia, psychoterapię skoncentrowaną na przeniesieniu, TFP.
Mhm.
I jest to jedna z niewielu udowodnionych naukowo metod leczenia ciężkich zaburzeń osobowości. Ale tak, to terapia intensywna i długotrwała. Pokazuje, że zmiana jest możliwa, ale wymaga ogromnej pracy.
Przebyliśmy więc naprawdę długą drogę. Od fantazmatycznego teatru w głowie niemowlęcia u Klein, przez etapy stawania się osobną istotą u Mahler, aż do modelu Kernberga, który pokazuje, jak porażki na tych wczesnych etapach mogą prowadzić do trwałych problemów.
To jest głęboko zakorzenione w naszych pierwszych interakcjach. I co ważne, wchłaniamy do naszego wewnętrznego świata nie tylko ludzi, obiekty, ale całe relacje z nimi, z ich miłością, złością, dostępnością i niedostępnością.
Na koniec, jak zawsze, zostawiamy naszych słuchaczy z myślą do refleksji. Te teorie, które omówiliśmy, powstały głównie w połowie XX wieku i koncentrują się na diadzie matka-dziecko. Aż prosi się o pytanie, jak te fundamentalne mapy ludzkiej psychiki wyglądałyby, gdybyśmy rysowali je dzisiaj? W świecie o wiele bardziej zróżnicowanych struktur rodzinnych, z ojcami na urlopach tacierzyńskich, z parami jednopłciowymi. Jak brzmiałaby teoria relacji z obiektem na miarę XXI wieku?